Szereg perypetii, szereg problemów udało się przy pomocy mieszkańców, przy pomocy, i muszę tutaj powiedzieć też naszego burmistrza, który nam tutaj dopomógł, pozyskał środki na tą naszą strefę. Inicjatywa społeczna mieszkańców, żeby doposażyć w miarę możliwości, żeby upiększyć tą naszą strefę. Stąd też bardzo serdecznie dziękuję radnym za wsparcie i za ufundowanie siatki. Dziękuję sponsorom, dziękuję panu Andrzejowi. I muszę powiedzieć też, pan Andrzej za chwilę też powie, jaka niespodzianka. Dziękuję Zakładowi Usługowemu Zachód za przeznaczenie pewnej puli pieniędzy na te roślinki, krzewy, na drzewko. E, dziękuję panu dyrektorowi Liceum Ogólnokształcącemu, że przyszedł, wspiera nas tutaj, a przede wszystkim to muszę to powiedzieć, że największe podziękowania się należą mieszkańcom za zaangażowanie, za tą determinację, za chęć tej inicjatywy, za utrzymanie porządku, za doglądanie tego terenu. I tak jak na banerze jest napis niekończąca historia. Cieszę się też niezmiernie, że posłowie przyjechali i to jest taka, drodzy Państwo, właśnie nasza historia. My tworzymy tą historię, twórzmy ją, oby bardzo pozytywnie i by się nie kończyła. I ja bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za przybycie. Obyśmy się spotykali częściej i częściej Państwa wszystkich gościli, radnych, wszystkich przybyłych tutaj gości i mieszkańców. Dziękuję bardzo.